Cześć i dziś witam Was ze starego, dobrego miejsca, gdzie lata temu nagrywałem dla Was filmy. Obok mnie stary, dobry znajomy, jednak o ile to miejsce się praktycznie nie zmieniło, tak Hyundai Elantra przeszedł facelifting. Auto wygląda jeszcze agresywniej, nieco młodziej, nowocześniej. I dziś sprawdzimy, czy warto zakupić Hyundai Elantra po faceliftingu. Nasz dzisiejszy egzemplarz ma oczywiście wolnossącą jednostkę napędową, a tym razem mamy przekładnię automatyczną CVT. Ostatnim razem była to skrzynia manualna, dziś CVT i sprawdzimy, jak sprawdza się odświeżony Hyundai Elantra. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests, a zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. A jeśli chcesz otrzymać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole. Dzięki. Przechodząc do stylistyki, a więc najważniejszego punktu dzisiejszego materiału, to na pierwszy rzut oka auto wygląda niemalże identycznie. Jednak gdy się przejrzymy, przedni pas został odświeżony. Nie mamy już atrapy chłodnicy podobnej do Hyundai'a Tucsona. Teraz jest ona przedzielona centralnie. Zderzak został również odmieniony. Mamy agresywnie poprowadzone przetłoczenia, nowe, prawdziwe przeloty powietrza. Światła również odświeżone, nowa nitka świateł dziennych, a także nowe LEDowe reflektory. Są one oczywiście połączone srebrną listwą, która imituje pasek LEDowy, jednak wciąż prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Mamy nowe oznaczenie Hyundai'a i w naszym dzisiejszym egzemplarzu mamy bardzo bogate wyposażenie i z przodu znajdziemy kamerę od systemu 360. Linia boczna pojazdu, jak i wymiary tego samochodu są praktycznie identyczne. Zmiany są. Znajdziemy troszeczkę inne wykończenie na słupku C. Ten plastik zyskał troszeczkę inny wzór. Mamy również nowe wzory felg, dzięki czemu auto wygląda nieco nowocześniej. Mamy ukryte kamery w lusterkach bocznych do systemu 360, a nadwozie samo w sobie muszę przyznać, że podczas premiery ten samochód wyglądał bardzo nowocześnie. Te wyraźne przetłoczenia w kształcie trójkątów prezentowały się bardzo dobrze i tak samo jest teraz po faceliftingu. Przechodząc na tył, tutaj zmiany są widoczne już na pierwszy rzut oka. Mamy zupełnie odmieniony tylny zderzak.
który jest przedzielony znacznie wyżej i mamy automatycznie tablicę rejestracyjną już nieco niżej. Jest on również dwutonowy, a więc mamy ciemne wykończenie, srebrną listwę i imitację dyfuzora, która nawiązuje stylistycznie do niedostępnej w Polsce odmiany N. Dalej znajdziemy odświeżony napis Elantra centralnie napisany inną czcionką. Prezentuje się to nieco bardziej nowocześnie. Same lampy, z tego co mi wiadomo, są dokładnie takie same, jednak prezentują się, jakby troszeczkę odmieniono ich wypełnienie. Podobnie jak przed faceliftingiem, łączą się one przez całą szerokość listwą LEDową. Prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze. Mam oczywiście odświeżony znaczek Hyundai'a, a jeśli chodzi o bagażnik, jego pojemność to 474 litry i prezentuje się on dokładnie tak samo jak przed faceliftingiem, więc nie będę Was zanudzał, odsyłam Was do mojego poprzedniego materiału z Hyundaiem Elantra sprzed 2 lat, gdzie prezentowałem to bardzo szczegółowo. Wszystko jest dokładnie takie samo, a więc zainteresowanych odsyłam do tego filmu. A teraz zapraszam już do wnętrza. I witam Was we wnętrzu odświeżonego Hyundai'a Elantra. Wnętrzu, które jak widzicie wygląda bardzo znajomo. Prezentuje się dokładnie tak samo. Wykończenie również jest dokładnie takie samo. Oczywiście w naszym egzemplarzu mamy wybierak skrzyni automatycznej. W poprzednio prezentowanym dla Was egzemplarzu mieliśmy skrzynię manualną. I na dobrą sprawę, jeśli chodzi o samo wnętrze, to jest ono po prostu dokładnie takie samo. Zmieniła się troszeczkę technologia, a więc pojawił się wspomniany przeze mnie wcześniej system kamer 360. Możemy go uruchomić jednym przyciskiem, mamy podgląd systemu kamer wokół naszego samochodu. Bardzo przydatna funkcja, jest ona dostępna w innych modelach Hyundai'a, w Elantrze faktycznie tej technologii nie było. Zadebiutował również system wyświetlania podglądu z lusterka, z kamery lusterka bezpośrednio za kierownicą. Również technologia znana z innych modeli Hyundai'a, jednak w Elantrze faktycznie tego nie było. Z nowości jest teraz port USB typu C do ładowania dodatkowych urządzeń. Port USB do komunikacji, jeśli chodzi o Android Auto i Apple CarPlay, wciąż jest starszego typu i wciąż działa to tylko i wyłącznie przewodowo. Niestety nie mamy nowego systemu multimedialnego, który pokazywałem Wam już w nowym Hyundaiu Kona czy w nowym Hyundaiu Santa Fe. Tutaj wciąż mamy ten starszy system, jak najbardziej w porządku, prosty, intuicyjny, jest ok. Jednak ten nowszy system ma troszeczkę więcej możliwości i ma właśnie bezprzewodowy Android Auto i Apple CarPlay, czego tutaj niestety nie znajdziemy. Ale oczywiście technologia, pomimo że się nie zmieniła, to wciąż jest naprawdę bardzo dobra. Fotele w topowej wersji z wszystkimi dodatkami mogą być elektrycznie regulowane, z pamięcią, podgrzewane, wentylowane. Kierownica dwuramienna prezentuje się bardzo dobrze, również dobrze leży w dłoniach. Może ona być również podgrzewana. Niestety nie mamy szyberdachu i nie było go dostępnego wcześniej.
To, co wydaje mi się, że się zmieniło, choć nie jestem tego pewny, ponieważ tym samochodem jeździłem ponad 2 lata temu, to miejsca na napoje są demontowalne i jak widzicie, prezentują się dokładnie tak samo. Jednak gdy to odwrócimy, mam nadzieję, że ta kamera to widzi, to możemy je zablokować na wyższej pozycji, a więc gdy mamy kubek z kawą, możemy mieć go tak, że możemy go łatwo sięgnąć, a gdy mamy butelkę, możemy to odwrócić i będzie to nieco głębiej w tym schowku. Bardzo przydatna funkcja, podoba mi się to rozwiązanie. Nie widziałem tego wcześniej, więc być może zadebiutowało to po faceliftingu, choć oczywiście nie chcę Was wprowadzać w błąd. I oczywiście auto jest niezmienione, bardzo duże w środku, ogromna ilość miejsca na nogi, mieszczę się bez najmniejszego problemu. Tunel środkowy jest odgrodzony, kierowca od pasażera jest odgrodzony takim wielkim elementem z dodatkową rączką. Tutaj tego nie ma, więc ilość miejsca na nogi jak najbardziej w porządku. Na wysokość mieszczę się również bez najmniejszego problemu. Myślę, że osoba 1,90 m, może nawet dwumetrowa, zmieści się w tym samochodzie bez najmniejszego problemu. Prezentuje się to bardzo dobrze, technologicznie jest również naprawdę bardzo dobrze i szczerze mówiąc, ciężko jest się do tego samochodu przyczepić. Tak, materiały są twarde, są odbiegające od dzisiejszych standardów, jednak są bardzo dobrze spasowane, trzymają się tak jak powinny, prezentują również się w porządku. Tego elementu wciąż nie rozumiem, dlaczego jest to taka imitacja zegarka. Czytałem, że to jest dobre miejsce do przymocowania uchwytu na telefon, takiego magnetycznego, aby sobie trzymać w tym miejscu urządzenie mobilne. Być może ma to sens. To nie jest żaden magring, to nie jest żaden system magnetyczny znany z iPhone'a czy z innych telefonów. Trzeba sobie przymocować dodatkowy element mocujący, jednak może to być praktyczne rozwiązanie, jak najbardziej. Całościowo ja jestem na tak. Prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze, podobnie jak przed faceliftingiem. A przechodząc płynnie do danych technicznych, to układ napędowy pozostał bez zmian. 1.6 MPI, 123 konie mechaniczne, 153 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Wciąż jest to jednostka wolnossąca, a więc będzie bardzo łatwo ją zagazować, aby zmniejszyć koszta eksploatacji. Skrzynia, tak jak przed faceliftingiem, 6-stopniowy manual lub skrzynia CVT, jak w naszym dzisiejszym egzemplarzu. Jeśli chodzi o osiągi, czas do setki to prawie 11 sekund, a więc myślę, że nawet nie ma sensu tego sprawdzać. Prędkość maksymalna, gdy mamy wersję z manualną skrzynią biegów, jest to 200 km na godzinę, a ze skrzynią CVT jest to 5 km na godzinę mniej. Nasz dzisiejszy egzemplarz to topowa odmiana Executive, mająca bardzo bogate wyposażenie, prezentująca się również naprawdę bardzo dobrze. A więc przejedźmy się tym samochodem i opowiem Wam troszeczkę, jak jeździ się tym autem. I na początek muszę wspomnieć, że ten samochód jest naprawdę bardzo pozytywnym autem. Nie jest już tak tanim, jak był 2 lata temu, gdy dla Was nagrywałem ten samochód, ponieważ wtedy kosztował on około 80 tysięcy złotych bez rabatów. Dzisiaj podstawowa wersja, mająca bardzo podobne wyposażenie jak przed faceliftingiem, to już wydatek 111 tysięcy złotych bez rabatów, a więc cena znacząco wyższa niż miało to miejsce wcześniej. Niestety Po pierwsze, samochód podrożał, bo jest teraz nowy, a po drugie inflacja i inne kwestie również powodują, że samochody niestety drożeją na naszym rynku. Jeśli chodzi o wersję Executive z pakietem Safety, jak w naszym egzemplarzu, i z pakietem Luxury, no to już jest wydatek około 130 tysięcy złotych, więc nie jest to już tak tani samochód, jak był wcześniej. Bardzo bogato wyposażony, bardzo dobrze się nim jeździ, jednak cena już nie jest tak tania, już to nie jest tak okazyjny samochód. Jednak muszę zaznaczyć, że wciąż jest to najtańszy tego typu samochód na rynku. Bardzo duży sedan, bardzo praktyczny, z ogromnym bagażnikiem, 5 miejscami, drugim rzędem siedzeń, którego nie pokazywałem Wam dzisiaj, jednak w wersji przed faceliftingiem, którą Wam prezentowałem, jest on również bardzo komfortowy, mamy podłokietnik i tak dalej. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Auto oferuje wiele, jeśli chodzi o technologię, o komfort podróżowania i do codziennego przemieszczania się. Jest to, myślę, samochód jak najbardziej wystarczający. Dziś, w czasach, gdzie prawie wszyscy oferują SUV-y, niektóre marki oferują już tylko i wyłącznie SUV-y, mamy elektromobilność. Tutaj wciąż mamy klasyczną motoryzację. Auto może nie jest najtańsze, może nie jest tak konkurencyjne jak niektóre chińskie samochody, jednak wciąż mamy tutaj 5-letnią gwarancję, znaną konstrukcję i ogromną liczbę autoryzowanych serwisów, również tych nieautoryzowanych, którzy bez problemu poradzą sobie z serwisowaniem tego samochodu. Z tej perspektywy jest to naprawdę bardzo dobry wybór. Auto jest komfortowe, bardzo dobry mamy układ kierowniczy. Skrzynia CVT, no to jest wciąż skrzynia CVT, która będzie mogła nas irytować swoim głośnym działaniem, gdy będziemy nagle przyspieszać. Jednak do takiego codziennego przemieszczania się, jak ja w tym momencie w terenie zabudowanym 50 km na godzinę, cisza, spokój, 1200 obrotów. Bardzo, bardzo komfortowo. Jeśli chodzi o jazdę nieco żwawszą, a więc teraz mamy łuki, wyjechaliśmy z terenu zabudowanego, jednak samochód tego niestety nie widzi, no to wciąż jest bardzo, bardzo pozytywnie. Auto dobrze trzyma się na wierzchni, jest jak najbardziej w porządku. Dźwięk podczas mocniejszego przyspieszenia również jak najbardziej w porządku. Powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o Hyundai'a Elantrę, to mam z nim nie lada problem, ponieważ z jednej strony pamiętam to auto jako bardzo przystępny cenowo sedan. 80 tysięcy złotych, a otrzymywaliśmy naprawdę bardzo dużo. Topowa wersja wyposażenia to było około 100 tysięcy złotych. Dzisiaj w takiej cenie otrzymujemy wersję podstawową po rabatach.
Więc jest drożej, nie jest tak dobrze, jak było wcześniej. Tak, wciąż jest to naprawdę bardzo przyjemny samochód. Wygląda atrakcyjnie, wygląda zdecydowanie drożej niż jest naprawdę. Stylistyka mi się podoba. Facelifting poprawił ten samochód, jeśli chodzi o wygląd. Nie zmienił wiele, jeśli chodzi o technologię, ponieważ te reflektory LEDowe, o których wam powiedziałem wcześniej, one były wcześniej w poprzedniej wersji, tylko była to inna soczewka LEDowa, prezentowało się to nieco inaczej. Świeciło również troszeczkę gorzej niż teraz po faceliftingu. Jednak to są takie zmiany minimalne. Ideą tego samochodu jest być tanim, dużym sedanem do codziennego przemieszczania się. I ten samochód będzie sprawdzał się zarówno jeśli chodzi o jazdę po mieście, jak i gdzieś. Może nie za długą, jednak dłuższą trasę. Moje średnie zużycie paliwa w tym samochodzie, gdy przełączymy się na tym komputerze pokładowym i niestety nie mam w tym momencie kamery na zegary, jednak średnie zużycie paliwa po przejechaniu 500 km to 6,6 litra na każde 100 km. Wynik naprawdę bardzo pozytywny, a auto nie było szczególnie oszczędzane. Więc pomimo, że mamy tutaj jednostkę wolnossącą, która z założenia będzie palić troszeczkę więcej, którą musimy bardziej przycisnąć, aby dynamicznie przyspieszyć, to wciąż spalanie 6,6 litra jest naprawdę bardzo pozytywne. Całościowo samochód jest naprawdę ciekawą propozycją, jeśli chodzi o dość duży, tani sedan. Auto wypada z jednej strony troszeczkę gorzej, jeśli chodzi o rozwiązania, jeśli chodzi o technologię względem Hyundai'a i30 Fastback, który jest na nowszej płycie podłogowej, który ma inne układy napędowe. To jest samochód nieco prostszy. Samochód nieco, myślę, również bardziej niezawodny względem Hyundai'a i30. I jeśli poszukujecie samochodu, który oferuje bardzo dużo, jeśli chodzi o wyposażenie, który oferuje bardzo przyjemny komfort przemieszczania się i ma niezawodną jednostkę 1.6 MPI, znaczy oczywiście może inną jednostkę wolnossącą, jednak wciąż klasyczny wolnossący napęd, to Hyundai Elantra jest naprawdę bardzo dobrym wyborem. Podoba mi się ten samochód, jest naprawdę w porządku. To jest taki poprawny, codzienny samochód z naprawdę ciekawą stylistyką. Brakuje mu troszeczkę nowoczesnych rozwiązań technologicznych. Mnie niesamowicie irytuje brak bezprzewodowego Android Auto i bezprzewodowego Apple CarPlay. Jednak domyślam się, wielu z Was nie korzysta z tej technologii, więc to nie jest problem. Mamy Bluetooth, mamy łączność, znaczy oczywiście mamy również przewodowy Android Auto, więc możemy wyświetlić nawigację na naszym ekranie bez najmniejszego problemu.
Głośniki również ok. Elektryczne fotele z pamięcią. No jest tego naprawdę bardzo dużo. W cenie, która jest wyższa niż te 2 lata temu, jednak wciąż jest naprawdę bardzo pozytywna. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli jeszcze polubienia tego filmu. Czekam na Twoją opinię na temat odświeżonego Hyundai'a Elantra w sekcji komentarzy poniżej. Dzięki. Cześć!